Siema, siema, to nie ściema, witajcie z tej strony Maksiu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale maksiupixelowsky. I witajcie w kolejnej serii, w kolejnym odcinku z serii Euro Truck Simulator 2 ETS2. Tak, i dzisiaj jedziemy sobie z kolejną dostawą i niestety musimy pracować u kogoś, a nie, że my mamy własną firmę. No wiecie, co się stało kilka odcinków temu. Dobra, także jeśli wam się ten odcinek spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii czy innych serii gierek fajnych na moim kanale, które są i które się za niedługo już też na pewno na moim kanale pojawią. Tu was serdecznie zapraszam na mój kanał, macie reklamy. Fajne gierki już tam wleciały i będzie ich więcej. Dobrze, nie przedłużając, <laughs> przechodzimy do odcineczka. Ale ja się zastanawiam, kaj są moje Sonnenbrille. Tu są moje Sonnenbrille. Jawohl. Dobra. Dobra, no to lecimy z tym odcineczkiem. Nie, nie, nie. Zaczynamy w Polsce. Ja tu u nas na Śląsku, Wrocław. Co my tu mamy? Cena 6214 euro. Skanią tu możemy jechać. Scania. Co to jest za typ? Scania R2009 Topline. 620 koni mechanicznych. 12 biegów. Wrocław do Drezno. Wrocław do Drezno. Co były upominki? Ja, bo zaraz są te walentynki. Upominki na walentynki. Ja. Wieziemy, upominki na walentynki. Tutaj jakimś takim grochotem, to nie, takim czymś nie chcę jechać. Gąsienica, Wrocław do Katowice. Za 4000 euro. A pa jakim Volvem pojedziemy? Ja, ale to na Śląsku, o ciul. Ale to patrz, 4000 masz ile kilometrów? Masz 10 i masz... Ale z Wrocławia to na Drezno. Ja, musimy jechać na Niemcy, żeby sobie trochę dorobić, a potem wrócimy na Śląsk, na nasz ukochany Śląsk. Dobra, bier tą ofertę. No bier to, dobra. Bier to, patrz, ładna Scania. Tylko teraz tak, wiecie co jo? Tu, o dobra, tutaj tablecik działa, to żeśmy... Patrz jak pruszy! Ty patrz! Ledwo co wziął do kierki ten...
Ładnie odpaliła. Dobra, pa jak pruszy. Połowa lutego, a dalej pruszy. Dobra. Biegi działają. Działają trójka, piątka, siódemka, dziewiątka, jedenastka, RK. Dobra. Światło, jak tu się zapala światło. Halo?
A few moments later.
Trzeba się przygotować do drogi, pamiętajcie. Trzeba się do drogi przygotować. Jaką my jedziemy ciężarówką? A jaką naczepę mamy? Pa to. Patrz, ciężarówka 4-6-osiowa, ja. Scania, ładna Scania, ładna, ładna, ładna. To jest RK z 2009, 620 koni, 2009 rok, o ile się nie mylę. Ja. Patrz, świąteczna naczepa, ty, luty i świąteczna naczepa. Merry Christmas, everyone. Okej. No to jedziemy z tym koksem, ja? Kaj my mamy jechać, czekaj, se zobaczę. Tutaj, przez tutaj A4, tu jest granica z... Nie, tu jest granica z Niemcami, ja. Aha, i tu się, jak się jedzie z Wrocławia na ten, to tu są zawsze takie przy granicy z Niemcami wiatraki. Tutaj, o, do Auchana, ale my kaj jadymy. Nie do Auchana, tylko do Hohenzoll, ja, do jakiegoś tego sklepu. Kurde, szkoda, że nie do Auchana. Więc coś... Nie moja ciężarówka. Dobra, jedziesz, jedziesz, baby, z tym koksem, jedziesz. Pa, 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 tu jest 620 koni, ja. Pa, jak to ciągnie. Dobra, jedziesz, baby, jedziesz. Kaj tu wyjechać, a tu jest wyjazd, dobra. No i se pomału wyjeżdżamy. Jeśli się odcineczek wam spodoba, mówię, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii Euro Truck Simulator 2 oraz innych fajnych horrorów i symulatorków, które są i się pojawią w przyszłości na moim kanale za niedługo. By nie przegapić, mi będzie bardzo miło i pozwoli mi też to w rozwoju kanału. Więc wszystkim serdecznie dziękuję. I tu możecie wbijać na mój kanał, macie tam reklamę, tam są inne fajne filmiki z tej serii ETS-a 2 już są wrzucone i się też inne odcinki pojawią. Także serdecznie zapraszam na mój kanał. Oczywiście nie tylko ta seria, lecz są też inne fajne odcinki, ja? Dobra, czerwone światełko, ja się zatrzymuję, hamuj! Bo nie chcę mandatu dostać, bo jadymy teraz w Polsce, jadymy, ale jak na Niemcy jadymy, to wiecie, jakie tam mandaty strzelają. O chopie, proszę cię. Papa, jaka beta, to jest nie. To jakieś ten jechał. Ta, beta! Ta, ja się nie wiem. Dobra, chyba zielone światełka tu nie widzę. Dobra, jadymy, jak dostaniemy mandat, to ja... Nie wiem. Dobra, było zielone. Było zielone, ja. Czyli mandatu nie ma. Papa, jak tutaj się ślizgam. A ja ile jadę? A 3 ten. Dobra, jedziesz na piątkę, wrzucaj pomału. No nie gadaj, że znowu czerwone, no ja nie wytrzymam, no. Ja jadę, ja po prostu jadę, bo ja zaraz nie wytrzymam. Ja mam ich w dupie, myślę, że jadę, ten mi się tu wprął. Jak jedziesz, gnoju?
12% uszkodzeń naczepy i ładunku na samym początku trasy. No ja nie wytrzymam zaraz, człowieku. Jedziesz, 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 40 na godzinę. Herbatki aż muszę się napić, bo mi gardło coś zaczyna boleć. Dobra, ósemka. No patrz, kolejny minus 100 euro, no ja nie wytrzymam. Patrz, miałem 300 euro, już jestem na minusie w tym odcinku, w tym dniu. No ja nie wytrzymam, no ta policja to też. Uhu, i euro w Polsce, kto to widział? Euro w Polsce, no ja nie wytrzymam, no. Masakra. Jak ta policja w ogóle tu gdzieś była? Halo, że oni mnie złapali, co oni tutaj też dronem latają? W zimę dronem? Uhu. Patrz, ciul! 5% uszkodzeń, no ja nie wytrzymam. Wszystko przez ten śnieg, no. Dobra, i jakie to 80. Halo, a co tu się dzieje? Jedź tym Fordem Fiestą! No co za ciota! Co za ciul! I kolejne 50% uszkodzeń, bo jedzie jak ta fujara. Dobra, hamuj! No. Dobra, jadymy. Jadymy, pracujemy, nie wiem dla kogo pracujemy. Ważne, żeby długo nie popracować dla niego, założyć własną firmę i mieć święty spokój. Jedziesz, baby, pa, jak się udało wyjść z tego cało. Przygotowuję w ogóle nowe mody do ETS-a. Kupię nowe mapy, bo tu trzeba mieć do tego promoca przede wszystkie mapy zainstalowane, bo chcę mieć ten Poland Rebuilding i tam chcę mieć więcej miast ogólnie w Polsce i we wszystkich innych państwach, więc a to trochę potrwa, bo zanim to poinstaluję. No ale za kilka odcinków powinno to być. Więc będzie gites majonez. Dobra, co jedziesz na takim niskim biegu? Jedź dalej. Aha, bo tu można 90 jechać, tylko ja zapomniałem, że ciężarówki jeżdżą tylko na 90 maksimum. A mamy pół baku paliwa. 297 litrów, 605 km można przejechać jeszcze. Także jest git. Pajak pruszy, którą mamy godzinę? O 16:12 już się ściemnia, masakra. Połowa lutego, a ona... No mam nadzieję, że już zaraz śniegu nie będzie, bo w takiej pogodzie się nie da jeździć. Że my z tego nie musimy płacić, tylko to naprawia nasz szef. To jest jedyny plus tego, że pracujemy dla kogoś. Że tych kosztów nie ponosimy, bo cały czas się tu trzaskamy i cały czas... Mandat! Mandat! Te kurna gnoje z policji. To wszystko za nas szef płaci. To jest jedyny plus, a reszta to są same minusy.
Coś mnie gardło boli. Jedziesz, baby. No ciśnij, ciśnij. Pa, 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 pa. Ile zostało? Godzina 45. Mamy 50% uszkodzeń, ale to nic. No jedź, hal! Masakra z takimi ludźmi. No, włączyłem nie mandat, Boże święty, migacz, a ten mi specjalnie wyjeżdża. No masakra, to kurna, takie ludzie wziąć i wyszczelać po pysku. O, też Scania będzie hop. Siema, sorry. Bachory. Scania mi się bardzo podoba. Muszę wam powiedzieć. Git mają wygląd i można je bardzo tutaj git se, wiecie, personalizować w ETS-ie. To są teraz wyszły te Scanie V8, co mają silnik. To proszę cię, to tak pruje. Zaraz, zaraz musimy na następną tanksztelę wjechać i zatankować jaja, bo paliwo brak. Jedzie tą Skodą Octavią, pa jedzie Golfik chyba. Nie, nie, to nie Golfik, co ty stary, to jest jakaś ten BMW, tu co jedzie? Nara! Nara, frajerze. Pa też jedzie świąteczną naczepą. Co, kto to jedzie? Skąd jedzie? Nie widzę, tu nie można przybliżać. Nie wiem. Z Austrii chyba. Też Scania, ja też Scania. A to jest SK, a nie RK. Ja, to jest ta stara SK. Macie S-ki i R-ki. A z takich ciężarówek, które tu w ETS-ie, to Scania. Potem E-Mine, te Manki. Zajebista ciężarówka. Też zajebiście wygląda. Taka, wiecie. I jeszcze Volvo, a reszta tej Iveco, co oni tu robią w ETS-ie, to nie wiem. Nie wiem jak wam, ale mi się te Iveco i te drugie tam Renault to mi się nie podobają te ciężarówki. Proszę cię. I ja te analogowe tutaj wolę te tarcze tu z przodu ciężko. O, taka właśnie tu w tej Scanii jest, takie ja lubię, a nie pełno elektroniki, potem w tej ciężarówce masz, nie wiesz gdzie co zrobić. Także masakra. I te elektryczne ciężarówki, proszę was, to co oni teraz tworzą, te elektryki, te całe auta elektryczne, samochody, masakra jakaś. Jak można takim czymś jeździć, to takie cicho. Ja lubię jeździć samochodem i ten. I lubię jak to chodzi, jak pryka, a nie jedziesz i nic nie słychać, tylko możesz sobie kurna ten titek zmieniać, że ci pierdzi zamiast tita. Proszę cię, co to w ogóle jest? No to świat schodzi na...
Pa jak huczy, pa jak to robi, pa jak to jedzie. To stary Merol jakiś. Ja, stary Merol. Mi się stare Merole bardzo podobają. Te 250 KD albo ten W124. Proszę cię, to tak kurna wygląda zajebiście i chodzi. Ja to beta jedzie, co to? MK jakaś stara trój? Nie. Ciul mnie kurna, no jadę i mi próbuję wyprzedzać tu na zakręcie. No polski kierowca, typowy polski kierowca. Pa jaka beta, to Merol czy beta? Hamuj! 120 euro kary dostałem, no ja nie wytrzymam, no bo jedzie jak ten cieć i nie potrafi jechać, tylko hamuje, a ma 2 metry przed nim miejsca, a hamuje. No jedź i teraz patrz, nie odpalę, bo jest z górki. Jedź tą.
A few moments later.
Zepnę cię tam do skarpy, to może wtedy zaczniesz myśleć. Ciul ten znak. Ciul! Wypadek na autostradzie w Polsce.
Ale urwał!
Na Śląsku.
Ale to było dobre!
Patrz, jak tam zapisko białe. O, pa tego Merola. Pa to kurna, pa to. 250 KD chyba, ja? Pa jaki spoiler, ciul 120 euro kary. No ja nie wytrzymam, z kolejne 120 euro kary. Jestem kurna 900 euro na minus w tym odcinku. No ja nie wytrzymam, te ciule, hamuj! Ja nie wytrzymam, no jak spotkam, kaj tu jest jakaś policja, hamuj! Kaj oni tym dronem latają jeszcze w taką ciemność egipskie, ciemne jak w zici oni, ten, no. Latają pewnie kaś tym dronem, sterują na komendzie, jedzą, żrą ten swój, co oni tam żrą? Makowiec i opierniczają się, a dronem latają i mandaty wpierniczają. A my tu harujemy i mandat! Mandat! Masakra, kurna, wziąć ten. Jak zobaczę tu jakąś komendę, to ja się tą ciężarówką wpierniczam na komendę. I rozdupcam każdego po kolei. Jedziesz, baby. No ja nie wytrzymam, no kolejne czerwone światło, ja się nie no muszę się zatrzymać, bo nie chcę kolejnej eurokary dostać. Hamuj! O patrz, dobra, zielony, jedziesz, jedziesz, baby, no jedź, no i się zatrzymał, no. Zaraz się spóźnię, zaraz będą dzwonić, patrz. Patrz, ile nam zostało, 18 minut, a my już w Dreźnie jesteśmy, my już jesteśmy w Dreźnie. No i git, no i git. Te stare Mercedesy naprawdę to zajebiście wygląda, te 250 KD i te, mówię wam, to i jeszcze W124D. Ten tam też 200, proszę cię. Jak to chodzi? Jak to wygląda, to kurde stary, proszę cię, ja takim mógłbym jeździć cały czas. Nie wymieniać na innego, aż się ten. Jak się zepsuje, to naprawić i jeszcze jechać raz tym. Proszę cię. Ja kocham stare Mercedesy.
Mogą być tu fani innych aut, takich starych BMW albo Audi, albo co tam jeszcze. Ale proszę cię, Mercedesy i dla mnie Mercedesy, tylko stare Mercedesy. O patrz, nie dostałem mandatu, ale zajebiście. No i dobrze, i tu policji nie było, ale tam mnie zastanawia, tam stały te ciule polskie. Smerfy. La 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 la. Bo zdążę, zdążę! Zdążyłem. O i patrz, tu ładne Drezno, tylko nic nie widać, bo jest ciemno jak w dzieci. Śnieg pada, pruszy już mniej pada, no i bardzo dobrze, bo się ślizgałem. Tańczyłem tą ciężarówką na śniegu. Robiliśmy tango milonga. Jedziesz 17 stopni w zimę? Chyba cię coś boli, 17 stopni tu mi pokazuje. Patrz, też stary Merol jedzie. Ja. Stary Merol jedzie. Pa, jaki spoiler dupny. Pa, policja! Hamuj! Hamuj! No! Patrz tych ciuli, czekaj, ja cofam. Patrz, bo ja chcę się odegrać na nich. Hamuj. Patrz, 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 patrz tą drezdańską policję. Pato, pato. Czekaj, bo zaraz będzie zielony mi spierniczą. Jedziesz, baby, jedziesz. Hamuj! No, Pa teraz, pa to, pa to. Pa człowieku, kurna to. Ciul ciul ich na ten łeb. No gnoju zajebany, jeszcze ciul tu nie można wjechać, 50% uszkodzeń, włączyli te kurna koguty. Teraz panie policjancie, panie policjancie, ja cię zajebię. Patrz, ten słup skosiłem. Patrz, zniknęli, ale ciule zniknęli, to dobrze im tak. A tu stoją, tu stoją! Tu stoją. Kręcisz, kręcisz, baby. Ciul ich, kolejny mandat 120 euro, jestem 1000 euro na tym. Znikną? Tu stoją te ciule. W ogóle muszę ci, człowieku, powiedzieć, że kaj my mamy jechać. Też tam jedzie, patrz, z świąteczną przyczepą. No ja nie wytrzymam. Patrz, Fiat Abarth 500. Nie, to Smart jechał. Jedziesz, baby, kręcisz. Nara, wybombiam! Ja z psami nie gadam. A jeszcze raz wpieprzysz mi mandat, to pożałujesz tego. Co się z tobą stanie, zobaczysz. I czerwone światło, ja muszę się, kochani, zatrzymać, ale ja mam już 1000 euro kary na minusie dzisiaj. Ja nie wyrobię, jak tak dalej pójdzie. Muszę ten, rozumiem, że... Jedziesz, jedziesz, baby. Patrz, będzie gasić, bo mam 65% uszkodzeń. Jedziesz.
A few moments later.
Tutaj, Kasia. Tu? Tu jest ten Ochocim, ja? Ja, tu jest Ochocim. Otwieraj! Halo! Siul 15% uszkodzeń. No ja nie wytrzymam, jedziesz.
I kaj trzeba stanąć, stary. Kaj tu trzeba stanąć. Tutaj chyba, ja? Kaj to jest. O, tutaj to jest. Dobra, hamuj. Patrz, łóżko mamy na niebiesko, trzeba się wyspać. Ja. 40% uszkodzeń, ja nie wytrzymam. Dobra, jedziesz, baby, kaj to trzeba stanąć. Ciul ten słup, no musiałeś to tu postawić, stary. Hamuj. Ciul tą naczepą jeszcze tam zarąbałem jakaś. No tu trzeba jakaś stanąć, czy jak? O co tu chodzi? Tu nie trzeba nikaj stanąć. Kaj tu się staje. Ciul w ten śmietnik. Patrz, śmietnik rozwaliłem. Halo! Ja teraz stąd nie wycofię, stary. Obczaj to, co tu się dzieje. Dobra, trzeba cofać. Na szczęście ja umiem jeździć. Zawodowy kierowca żem jest. Na pewno będzie trzeba tyłem stanąć, to jedziemy już tam od razu tyłem. Dobra. Żeby potem nikaj nie cofać. Stary, hamuj! Dobra, kręcisz, kręcisz, baby, kręcisz tą pupą. Jedziesz. Kaj tu trzeba stanąć, stary. Bo na mapie kaj nam tam pisze, tam kaj z tyłu. Ja, widzisz tutaj, kręcisz, baby, tą pupą. No, jeszcze kręcisz. Do tego, czego trzeba wjechać, wiesz do czego. Ja jestem na logistyku, ale ja nie wiem tych nazw teraz. Do tej rampy, ja, do rampy. Ja, to jest rampa. Zębata nawet, mogę ci powiedzieć. Ja, kręcisz, baby, kręcisz, kręcisz, hamuj! I teraz do przodu. Teraz trochę do przodu. Hamuj! I jedziesz. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj ile... Jedziemy na trzecim. Dobra. Te odłączamy naczepę i... Stary. Ale się na tą policję wkurwiłem, dostałem kurwicy. Dobra, doskonale, pokaż rezultat. Patrz, nie dostaliśmy żadnej kary i esa z nimi. Panie policjancie, panie... Tak, 232 km, 3 godziny 19, 128 3 litra, tak, 6214 i wszystko. I wszystko, dobra. Kontynuuj. Dobrze, jeśli odcinek się wam spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii Euro Truck Simulator 2 oraz innych serii, które się pojawią na moim kanale już niedługo. Dziękuję, żeście byli, dziękuję, żeście oglądali do końca, dziękuję, żeście wytrzymali. Jeśli się spodobało, zostawcie coś po sobie.
I widzimy się w kolejnym video. Zapraszam jeszcze tu na kanał, obczajcie ostatnie filmy, które się pojawiły na moim kanale. Zapraszam, jest fajnie, śmiesznie, można się pośmiać. Zapraszam, subujcie, lajkujcie. Dziękuję za wszystko. Widzimy się w kolejnym video. Trzymajcie się, siema.
Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. No gnoju zaje. Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. No gnoju zaje. Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. No gnoju. Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. No gnoju zaje. Pa człowieku kurna to, siul tą pol, siul ich na ten łeb. No gnoju zaje.